Witam, jestem mistrzem Reiki. Reiki to jest forma naturalnego uzdrawiania polegająca na przekazaniu energii metodą nakładania rąk na ciało pacjenta. Reiki wspiera całkowicie naturalny proces samouzdrawiania, przywraca duchową i umysłową równowagę. Działa na poziomie fizycznym, emocjonalnym, umysłowym i duchowym. Harmonizuje wszystkie ośrodki energetyczne, czakry. Wzmacnia skuteczność działania leków. Dostosowuje się do naturalnych potrzeb odbiorcy. Reiki jest bardzo skuteczne we wszystkich problemach nerwicowych, stresach, lękach, niepokoju. Reiki bardzo dobrze działają na zwierzęta. Zwierzęta wyczuwają energię i pragną ją otrzymać, jeżeli ich organizm potrzebuje doładowania energetycznego. Również dobre są reiki dla roślin, reiki dla potraw i napoi, reiki dla wody, reiki dla medykamentów i reiki dla własnego bezpieczeństwa. Możemy oczyścić wszystkie pomieszczenia, zarejkować bezpieczną podróż lub stosować w nagłych wypadkach. Dla bardzo, dla ludzi, którzy bardzo sceptycznie nastawieni na takiego rodzaju uzdrawiania, proponuję sesję na odległość, w trakcie której człowiek wyczuwa duży przepływ energii, czasami dotyk rąk i tak dalej. I za chwilę już wyczuwa proces samouzdrawiania, co przekonuje, że Reiki jednak to jest moc, to jest energia, która nigdy nie szkodzi. I właśnie chcę zaprosić na taką sesję kobiety w ciąży, bo wiadomo, że w tym okresie życia pomoc lekarzy jest ograniczona. Tak więc powtarzam jeszcze raz, że ta energia jest inteligentna energia, która nigdy nie szkodzi, a bardzo pomaga. I jest po prostu doskonałym sposobem na odczuwanie radości. I zapraszam, zapraszam na sesję, żeby to spróbować.